A weź porównaj. Taki challenge dostał Qolt w komentarzach pod materiałem o tym urządzonku wylotowym do AK. Się robi. A że i tak będą pytania, to Qolt zgodnie z panującą wśród guntuberów modą na prezentera prezentuje Combat Shirt Dominator, Kamzę Jakeda z bardzo fajnym no-name chińskim zasobnikiem na stazę i do tego chiński pas taktyczny z bardzo niechińską, bo z Łodzi od Warrior Holster kaburą w WZ-cie. Oczywiście wzorem najlepszych Qolt nie rusza się na strzelnicę bez multitoola i to nie jest Badger Talon za 249 zł z militaria.pl, tylko dokładnie taki sam Diecamping DL12 za 105 zł z AliExpress. I na część z tego to nawet znajdziecie chyba kody zniżkowe w przypiętym komentarzu. A porównanie zrobimy aż 5 gwizdków i to będzie tylko pierwsza część serii. Dzisiaj subiektywnie o odczuciach ze strzelania. A wszystko przy pomocy mini Jacka 556 ubranego gustownie w zielone wdzianka od Kruka. Najpierw goła lufa. Great Ball the Fire! I całkiem solidnie głośny. Teraz oryginalne urządzenie, czyli taki lejek. No, od razu jest inaczej. Zniknął płomień, huk i kopniak wyraźnie mniejsze. No to trochę żartem. Klasyczny gwizdek stosowany w długich 7,62. Tu ciekawostka, nie da się tego na mini używać, bo nie blokuje się. I jak widać, to w sumie przybliżone do gołej lufy. A to kompensator Cerber. Uuu, Coltowi od huknięcia taki rezonans poszedł, jakby faktycznie był wielkim, pustym dzbanem. Ale redukcja odrzutu prima sort. I teraz alternatywne ciekawostki. Długi tłumik płomienia z WBP. Ognia nie ma, ale odrzut i hałas jakoś tak średnio. I obraza tradycji, czyli najnowszy auerowy A2 przeszczepiony do AK. Ożeż ty! Jakimś cudem ten mezalians, ta abominacja jest najlepsza. Naprawdę to jest coś, co można nazwać złotym środkiem. W odczuciu Colta z tym się strzela jakoś lepiej. To aż podejrzane, że oni takie coś wykombinowali. Trzeba to będzie sprawdzić dokładniej.
Mi, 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 super mi.